Czy nie bałaś się, pisząc w kwestionariuszu, że przez to, że masz stwardnienie rozsiane, nie wezmą cię do hotelu Paradise?
Na pewno miałam małe wątpliwości. Mm, też tak naprawdę cała produkcja może, może nie wiedzieć, jak wygląda przebieg tej choroby, jak ja się czuję w tej chorobie, że ja sobie z nią radzę, że ja nie odczuwam żadnych skutków, nie mam żadnych powikłań, więc miałam małą wątpliwość. Natomiast kiedy już dostałam potwierdzenie, że na pewno będę w programie, to, no to zdecydowanie się ucieszyłam. Dla mnie to była przygoda, nowe doświadczenia. No i, no i cieszę się. No, byłam bardzo pozytywnie nastawiona, byłam też z drugiej strony bardzo wdzięczna, że, że po prostu e, przez chorobę mnie nie, nie dyskwalifikowali.
Ale to jest też taka duża odpowiedzialność dla produkcji, prawda? Osoba z chorobą. Czy miałaś nadzór lekarza? Czy miałaś rozmowę jakąś z produkcją o tym?
Generalnie jeżeli chodzi właśnie o tą odpowiedzialność, to faktycznie bałam się tego, że oni mogą się bać, że mi się coś stanie. Przez chwilę miałam takie wątpliwości, że oni być może jakby pod tym kątem spojrzą jakby na, na tą całą sytuację. Co do opieki lekarza, ja nie muszę być objęta dwadzieścia cztery godziny lekarzem, ja naprawdę się dobrze czuję i wszystko jest okej. Ja po prostu mam wizyty kontrolne raz na trzy miesiące. Dogadałam się z moim lekarzem, z moim neurologiem, że wyjeżdżam na wakacje, będę na Zanzibarze, nie będzie mi jakiś czas, że po, że po powrocie się spotkamy. Co do lekarza, mieliśmy lekarza na miejscu, oczywiście w razie gdyby cokolwiek się stało, ale tak jak mówiłam, ja się bardzo dobrze czuję. No i nic mi się nie stało, cały czas dobrze się czułam. Na Zanzibarze wręcz wyśmienicie, że się grzałam tym przepięknym słoneczkiem.
Czy twój lekarz odradzał ci wyjazd?
Absolutnie, że nie. Ja mam naprawdę super lekarza, który widzi, że ja się dobrze czuję. Tak jak wcześniej wspomniałam, ja po prostu mi nic nie jest, ja się super czuję, ja nie muszę sobie niczego odmawiać, nie muszę z niczego rezygnować, mogę czerpać garściami z całego życia, mogę robić co chcę, tak jak wcześniej wspomniałam, tylko po prostu tu, żeby było poukładane, a tak to hulaj dusza piekła nie ma. <laughs> Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału przeambitni kropka p l. Zachęcam również do łapek w górę i do skomentowania wywiadu, który właśnie zobaczyliście.